<clears throat> Panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, koty, psy i inne zwierzęta. Mam zaszczyt zaprosić was na pierwszy odcinek z serii Minecraft Hunger Games. Do, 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 do. Do, do. I dzisiaj ze mną jest... Przywitaj się. Ty, który gdzieś tam...
Ła. Cześć. Nazgul.
Dzisiaj ze mną jest Nazgul 1909, czy jak to tam?
I'm Nazgul.
A jestem TheTomorrow99 i jestem czerwoną krową.
To jest w domyśle. A.
Pa, pa. A więc zaraz pip! Zaraz będziemy pip!
Co pi? Rozumiem.
Pip! A więc za chwilę spotykamy się znowu na arenie. No i będzie bardzo, mam nadzieję, ciekawie. A więc do zobaczenia. Cześć! Boo! Elo, elo, H20, jak to mówi cichy wuj. Jesteśmy już na arenie. Ze mną jest Nazgul tuż obok i lecimy najpierw drogi Nazgulu, Murzynie i w ogóle na skrzynki, a potem lecimy tam, gdzie <laughs> ustaliliśmy.
Muszę być murzynem.
Dobra, 3, 2, 1. To jest epicka muzyczka w tle. Tu, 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 tu. Mam miecz, mam miecz i ja już lecę na tamtą skrzynkę, co widzieliśmy.
Ja mam spodnie.
Git.
Ktoś już cię wyprzedził.
Już parę gościów leci. Ale ja go zabiję. Ja jestem lepszy od niego. On sobie będzie grzebał w skrzynce, a ja go wtedy zabiję. Tylko mi się screen wyłączył.
Żyję.
Giń, pści, pściuchu!
Jestem na samym dole.
Zabiłem! A żyjesz?
A mnie coś strollowało i jestem na dole razem z kilkoma nieprzyjemnymi ludkami, którzy nazywają się Trójca tych szkieletów.
A ja mam dla ciebie czapaczkę i miecz. A więc jakbyś...
A ja zabijałem świnkę.
Więc jeśli jakimś cudem wejdziesz na górę,
Tak, wejdę, widzę wodę.
no to dawaj.
Co ty, ja tu jestem takim ninją, że ich po prostu...
No, a więc w każdym razie ja mam dla ciebie miecz i czapaczkę.
Ja tu wchodzę po tej szklanym czymś.
No to właziuj, a ja będę tutaj czekał sobie na ciebie u góry już przy okazji penetrując wszystkie dziury.
Nie wiem, czy ty się doczekasz, wiesz, bo to trochę jest na dół. Bo ja rzuciłem enderpearl i nie trafiłem.
No dobra, no to w ogóle nie włączyłem sobie minutnika, żeby zobaczyć, ile już ten. No to dobra, tak z minutkę. Tu tripwire.
Idę. Mam nadzieję, że to nie jest czarna dziura, tylko to gdzieś prowadzi.
A więc jeszcze sobie zrobię tak. List. Jeszcze 7 żyje.
Cofnęło mnie na sam początek. Nie wiem dlaczego. Napisz do mnie blowcio. Polski pingwin, ta.
Ja nie lubię takich...
Poslki. Poslki to uwierzę.
Jakie to są...
Poslki pingwin to uwierzę.
Cygany. To już w ogóle jest... To jest nieetyczne. Jak się podszywać pod kogoś.
No nie. To jest zło. Wcielone.
Kurczę, no. Dobra, mniej więcej jak jesteś wysoko?
Jestem na 79, 80. kratce. Góra.
Niekoniecznie o to mi chodziło. Ale... <laughs> Grunt, że się wspinasz. Ale powiedz, czy tak się przy spawnie? Wspinasz?
Szczerze to nie wiem, gdzie to jest.
O!
Ja tu widzę dziurę z pajęczynami.
Oj, mam laga. Miałem. Taki mega spadek FPS-ów do chyba...
Wpadłem w pajęczynę, drugą.
Nazgulu, Nazgulu, Nazgulu.
Czekaj, poczekaj, bo ja tu próbuję wpłynąć, zaraz mi zacznie lać.
Ale <gasps> mam mało życia. <gasps> Widzę skrzynkę.
Leję. Okej, okej, próbuję. Czekaj, już zaraz wpłynę. Już zaraz.
Ła.
Uwaga. Już niedługo.
<gasps> Oho, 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 oho.
Już i jestem w kanalizacjach, ale jestem.
Dobra, grunt, że już gdzieś jesteś.
<laughs> Dokładnie.
Już nie wiem, co to znaczy, że jesteś w kanalizacjach. Ale bardzo fajnie
Znalazłem wyjście z kanalizacji, chyba że to jest wejście do innych.
szujtaśnie, to idź najwyżej na... Bo już mam miecz i dwie czapki.
Na spawn?
No tak gdzieś kieruj się w kierunek spawnu.
Okej. Muszę obczaić, gdzie jest.
Sam nie mam pojęcia, gdzie to jest, ale cicho. Tu widzę jakąś ładną skrzyneczkę.
Czekaj.
Jesteś ładny.
Uwaga.
<gasps> Żelazny miecz. Żelazny miecz. Biją pioruny.
Przy okazji poszukam sobie skrzynek.
List. Zostało trzech. Nas dwóch i jakiś okał.
Spróbuję znaleźć okała. Okału.
A ty masz w ogóle coś? Ty nic nie masz.
Strzały mam.
Mam żelazny miecz. Ho, ho, ho. I zbroję.
Bez łuku, ale mam strzały. Jej, mam strzały. Mam się chwalić.
Gdzie jesteś, okału? Okału, jeśli to oglądasz, to wyjdź. Tchórzu, i zacznij się bić z nami tutaj.
<laughs> Znalazłem skrzynkę.
<gasps> Pewnie jest pusta. O, głupia reklama.
Ło, ze zbroją.
Sekundę, sekunda, sekunda, sekunda.
Mam 10 strzał, 3 jabłka.
Zamknij! Zamknij! Trzeba patrzeć na pioruny. Najgorzej jest, jak na ciebie biją. W sensie, że na mnie. W sensie, że...
Widzisz trzech, bo ja widzę jednego. Znaczy nie wiem, gdzie jest. Co myślisz?
Ukośnik list.
Okej, okej, nieważne, nieważne.
Nie no, spoko, spoko. No gdzie te pioruny biją?
Kurde no, wpadłem.
Tam biją. Okej, idziemy go zabić. Ale się to ty Nazgul, no to przykro mi, ale też cię zabiję. Dam ci miecz i będziesz... <gasps> Skrzynka.
Spodenki. A jestem...
Jestem na schodach i kurczę, jak chcesz, to możesz mnie zabić, bo wpadłem w schody. Wiesz, jakie są schody, są straszne.
Ja tu widzę pioruny. I myślę, jak tu teraz mam zejść.
Nie wiem, możliwe, że to nawet na mnie.
<gasps> Widzę skrzynkę kolejną. Lol, tu nikt nie, bo tu takie tyle rzeczy jest. Weź sobie jeszcze raz, weź sobie napisz list i zobacz, ile jest jeszcze osób.
Nas dwóch. No chodź do mnie.
Czyli ten o...
Jak masz miecz, to przegram.
Ja ci rzucę miecz.
Jak nie mam...
Jakąś zwykłą zbroję. Jakąś taką będzie.
Ja mam złoty miecz. Znaczy złotą zbroję, przepraszam.
Masz?
Jak mogę pomylić miecz ze złotą zbroją? Proszę.
Ale arenka no nie jest jakaś niesamowicie fascynująca, bo tym bardziej nikogo nie zabiłem. Ale jak na pierwszy odcineczek...
A ja na każdej arenie muszę utknąć.
Wow.
Na każdej.
Myślę, taki pechowy. Taki ciumciok jesteś. Wybacz.
Mam nadzieję, że ciąciok to nie jest jakiś bardzo obraźliwy słowo.
Zaraz, pierwszy raz, mniej lub bardziej uczciwie wygram Hunger Games.
Widzisz mnie?
Jeszcze nie. O, <laughs> widzę cię. Jakbyś się śmiał, teraz spadł tutaj.
Jesteś na górze?
Spadłem!
O kurde.
Spadłem! Spadłem!
Wygrałem! O, widzisz, zabiłem cię.
<laughs> A więc dobra, to był niespodziewany zwrot akcji w tym to pierwszym odcinku. Chodź tu, Nazgulu. Chodź, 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 chodź. Pożegnamy się ładnie. W tym to pierwszym fenomenalnym odcinku z Minecraft Hunger Games. Do zobaczenia w przyszłym odcinku. Łapkujcie, subskrybujcie, piszcie komentarze i coś tam, coś tam i w ogóle reklama, hajs z YouTube'a i w ogóle. A więc stań tu ładnie. Nie zasłaniaj mi widoku. Dobra.
No, nie chcesz spadnąć.
<laughs> Weź, kurczę. Stań tu ładnie. Stań ładnie. To będzie miniaturka do filmiku.
Czekaj, czekaj.
Jak się robi z... Dobra.
Nie możesz stanąć na całym klocku.
Dobra. A więc żegnajcie. Do zobaczenia w przyszłym odcinku. Cześć. Pum, fiction.
Cześć.
Pu, pu.